Cześć, z tej strony Grzesiek, witam Was na kanale Domek na Wzgórzu. Dzisiaj chciałem Wam poopowiadać o tym, jak wybrać kierownika budowy, ewentualnie inwestora zastępczego czy inspektora nadzoru, ponieważ uważam, że to jest bardzo istotny element, czy osoba, przepraszam, osoba czy, czy, czy po prostu funkcja, która na każdej budowie powinna być, musi być, tak, kierownik musi być. I tak moim zdaniem, tak, no może powiecie, no sam kierownik budowy, no to wiadomo, będzie zachwalał swoje usługi, ale mówię, no moim zdaniem, no powinno się poświęcić ten czas i wybrać odpowiedniego kierownika i czasami zapłacić więcej za to, yy, ach, muszki, zapłacić więcej za to yy, niż, yy, niż po prostu mniejsze ceny yy, gdzieś tam w internecie można poczytać, bo naprawdę się to może opłacić. Więc tak na początku powiem, w końcu mam na budowie trzpienie do, do, mówię, do, czy no, zbrojenie do trzpieni, więc mam statyw, który mogę się posłużyć do kręcenia filmu, więc w końcu mam wolne ręce i, i mogę kręcić filmy, tak, bo mogę, znaczy mogę statyw rozłożyć, tak, ale nigdy mi się nie chce, zawsze mówię, jednak wolę z tej ręki. Więc wracając do tematu, czy warto zapłacić więcej za kierownika budowy? Tak, moim zdaniem tak, ale pod warunkiem, że nie jest on jakby polecony, czy tak, mogę powiedzieć śmiało, śmiało, polecony przez firmę wykonawczą bądź bezpośrednio z firmy wykonawczej, bo pamiętajcie, on wtedy bardzo często będzie patrzył na interes jednak yy, samego wykonawcy, żeby on zarobił, żeby, mówię, wybronić wszystkich jego, wszystkie tam jego błędy i to jest dla niego najbardziej istotne, a nie to, czy wy będziecie zadowoleni, tak, czy, nie wiem, doradzi wam tak, jak, nie wiem, jakby budował dla siebie. Moim zdaniem, no mówię, no tak jak powiedziałem, nie jest to najlepszy wybór. Lepiej szukać kierownika budowy na własną rękę, bądź oczywiście zgodzić się na to, ok, no macie w cenie swojego kierownika budowy, powiedzmy taki tam wykonawca, wykonawca, który oferuje swoje usługi na zasadzie no, generalnego wykonawstwa, tak, czyli mówię, dajcie mu projekt budowlany i on, czy tam powiedzmy jak macie wykonawczy, tak, dajcie mu projekt i, i on na jego podstawie ma wybudować dom, nie wiem, do stanu deweloperskiego, surowego, czy po prostu nam do jakiegoś etapu i daje wam już kierownika kierownika budowy z taką opcją, że na przykład jeżeli macie do stanu surowego zamkniętego czy otwartego, że on już może pełnić na przykład do samego uzyskania pozwolenia na użytkowanie funkcji kierownika budowy, bo, bo pamiętajcie, że jeżeli powiedzmy macie kierownika tylko do jakiegoś tam etapu, to potem musicie zapewnić go sobie sami. Więc mówię, moim zdaniem zawsze lepiej, żeby był jeden kierownik przez całą budowę, a nie bawić się w jakiś tam w trakcie budowy zmianę kierownika, kierownika budowy, to oczywiście jest możliwe, tak? Mówię, pamiętajcie, zawsze kierownika możecie zmienić w trakcie budowy. To nie jest tak, że no, jesteście na niego skazani do końca budowy. Kierownika zawsze można wymienić na innego.
To jest prosty wpis w dzienniku budowy i, i nowe oświadczenie do nadzoru budowlanego. Koniec, to ma załatwiony jest nowy kierownik. Tak jak mówię, inną opcją jest, że y, kierownik budowy owszem sobie jest, a wy zatrudniacie, a inaczej, bo mówię, bo niektórzy wykonawcy mogą y, jakby nie pozwolić na to, że prowadzić pracę bez kierownika budowy, więc mówię, wtedy można nazwać go albo kierownikiem robót, albo po prostu mówię, kierownikiem budowy sobie jest, a wy zatrudniacie sobie osobno inspektora nadzoru. Bądź inwestora zastępczego, co mówię, no teoretycznie też to jest osoba, która ma doświadczenie, ma wiedzę na to, żeby sprawować tą samą funkcję co inspektor nadzoru, czyli po prostu kontrolować kierownika budowy, kontrolować wykonawcę, pomagać Wam w prowadzeniu tej budowy, tak, prowadzić rozliczenia, sprawdzać umowy, yy, nie wiem, jeżeli, nie wiem, wy dostarczacie materiał, czy wasz materiał nie jest marnotrawiony, yy, czy wykorzystywany w stu procentach tak, jak powinien być wykorzystywany, yy, czy nie wiem, no jeśli dostarczacie, tak w moim przypadku bardzo dużo, mówię, materiałów workowanych, czy cały materiał tak naprawdę miał prawo pójść i poszedł w ściany, tak? Ja tu mówię, wiadomo, moim chłopakom ufam <laughs> i wiem, że, że mówię, tutaj jest jakby wszystko idzie, ale to też mówię, dlatego, że ja to przeliczyłem, przekalkulowałem sobie, wiem, ile ma tutaj pójść zaprawy, ile ma tu pójść betonu i wiem, tak? Wiem, że na pewno <laughs> nie ma takiej opcji, że okaże się, że paleta czy dwie brakuje. Jak braknie worka, przy takiej ilości, jak tu zamówiłem, mi to nie robi różnicy. Ale mówię, no zazwyczaj to, to nie jest tak, tak? Mówię, no w dużo mniejszej ilości zazwyczaj idą na budowę, tym bardziej mówię, no jak ja takie fundamenty robię, czy ściany fundamentowe, <laughs> ściany fundamentowe robię takie duże. A sam wracając do naszego tematu, inwestor zastępczy wcale nie jest złym pomysłem, jeżeli po prostu na, na, jeśli na samej budowlance się nie znamy, i po prostu nie mamy czasu się poznać. A tym bardziej, no skąd wziąć tą wiedzę? No z internetu, z, nie wiem, od inżynierów czy kierowników z Facebooka, z Muratora. Uważam, to nie jest dobra wiedza. Uwierzcie mi, jestem na wielu forach yy, za, gdzieś tam zapisany, tak? I czasami staram się udzielać, ale mówię, nawet jak się udzielam, to yy, jak widzę, kto jakby komentuje, kto podważa to, co ja piszę, to naprawdę mi się nie chce, tak? Naprawdę starałem się coraz mniej i, no dobra, powiem tak, od tygodnia już chyba w ogóle nic się nie udzielałem, nigdy się, nigdzie się nie udzielam, nawet coraz mniej czytam te komentarze, bo po prostu uważam, że to jest trochę bez sensu i no nie chcę się denerwować, jak co czasami ludzie radzą inwestorom, klientom, czy po prostu no zwykłemu, tak powiem, Kowalskiemu, który się na tym po prostu nie zna i prosi o radę. Więc nie słuchajcie tego, tak? Zatrudnijcie sobie fachowca, który wam doradzi najlepiej jak potrafi, najlepiej jak umie i albo najlepiej po prostu jak chce. Tak? No bo pamiętajcie też, mówię, on też może mieć jakiś swój własny interes w tym, więc no trzeba to naprawdę też jego samego może nie, może nie tyle kontrolować, ale co, no starać się też ważyć jego słowa. I teraz, jak wybrać tego właściwego? Uważam, że najlepiej to jest po prostu popytać znajomych. Kto im prowadził, kogo się wyradzili, bo to mówię, no też można po prostu dogadać się na samo doradzanie. A dobra, o tym to jeszcze za chwilę powiem, jakie formy mogą być.
Znajomy zawsze po, mówię, po tym jak już skończył budowę, jest w stanie nam rzetelnie powiedzieć, to mi się podobało, to mi się podobało, tamto mi się nie podobało, był zawsze na telefon i, i zawsze było tak, jak być powinno, tak? Zawsze mówię, czuł się usatysfakcjonowany, bo pamiętajcie, no, najważniejsze to jest to, żebyśmy my w głowach wiedzieli, że jesteśmy zadowoleni. Bo jak my będziemy zadowoleni i będziemy wiedzieli, że jesteśmy zadowoleni, to tak naprawdę to jest mało istotne, czy my tą izolację mamy dobrze, czy źle, czy można się czegoś przyczepić. No bo to, no mówię, bo to jakby no, najprawdopodobniej nie wyjdzie nigdy, nie będziemy tego widzieli, nawet jak był jakiś błąd zrobiony. Ale mówię, jeżeli nam ktoś powie, fachowiec powie, jest na pewno zrobione dobrze, przynajmniej my śpimy spokojnie. My się cieszymy, że mamy zrobione dobrze i jest to zrobione w sposób, no tak jak mówię, no sam kierownik to wiedział. Pamiętajcie też, kierownik ma swoje ubezpieczenie. I, i jakby nie bójmy się z tego korzystać, jeżeli kierownik zrobi coś źle, albo doradzi nam coś źle. Wiadomo, no to jest jakby cała długa procedura, tak udowodnienie kierownikowi, że zrobił coś źle czy z premedytacją. Ale jeżeli było odbieranie zbrojenia na przykład na stropie i nie przyjechał, bo nie wiem, bo mu się nie chciało, a coś na przykład się stanie, że nie wiem, podczas betonowania strop się zawalił, no to no to wiecie, tak, no jest kierownik, ma ubezpieczenie, pamiętajcie, osoby z Facebooka nie mają, yy, którzy wam doradzą, nie mają ubezpieczenia, nie zwrócicie się do nich o, o jakieś tam, mówię, odszkodowanie, a kierownik owszem ma. I może nie, nie, niekoniecznie trzeba chcą korzystać, grozić mu i tak dalej, ale mówię, no na pewno jest to dla nas jakieś tam po części zabezpieczenie y, jego decyzji. Więc jak mówię, jak mówimy, niech pan zadecyduje za nas tak, żebyśmy byli zadowoleni. Wiadomo, musimy mieć to na piśmie, czy musimy mieć to mailowo, no ale po prostu z maile, tak? Po prostu korespondować mailowo, nawet jak przez telefon coś ustalacie, to powiedzieć, czy może pan napisać nam na koniec maila i, i potwierdzić, pan czy tam pani, tak? Kierownikiem też może być kobieta, więc no mówię, kierownik, tak? Po prostu mówię kierownik, żeby napisał nam na mailu yy, konkretnie co zostało ustalone przez telefon, więc to tak naprawdę mamy czarno na białym, wszystkie ustalenia i także możemy spać spokojnie i się nie martwić. Bo jak mówię, my podejmujemy decyzję, czyli mamy kierownika, który jest yy, tak na zasadzie tylko na papierze, tak, płacimy mu jakieś tam śmieszne pieniądze, czy śmieszne, no płacimy mu jakieś tam pieniądze, tak, umówione i on naprawdę nie widział nigdy tej budowy, nigdy nie zajeżdżał i budujemy sobie z tego, co wyczytamy w internecie, tego, co mówię, poczytamy w muratorze i to jest nasza cała wiedza, no to później no, możemy mieć pretensje tylko i wyłącznie do siebie, no bo kierownik no, wykpi się, niech wykpi z, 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 mówię, z, z, z tego, co, co robił, bo na pewno on wam powie później, mówię, jak, jak wy wystąpicie, no okej, panie kierowniku, no był pan kierownikiem, no pan do nas nie jeździ. On powie, a kiedy, mnie, kiedy mi zgłosiliście odbiór zbrojenia? Koniec rozmowy, tak? Na tym się kończy korespondencja w, z kierownikiem budowy. No bo kierownik, no też, jak się dogadujecie w takiej kwestii, że ma przyjechać na wasze wezwanie, no to trzeba go wezwać.
E, I, i mówię, no i zapłacić, tak, no bo pamiętajmy, że, że mówię, no w momencie, kiedy się dogadujemy, a właśnie teraz, jakie są formy rozliczenia z kierownikiem? No najczęściej jakie są spotykane, to jest chyba yy, po prostu mówię, rozliczanie się za przyjazd, tak, czegoś tam, mówię, ryczałtowa kwota, powiedzmy, nie wiem, pięćset złotych, tysiąc złotych za to, że po prostu jest, wpisuje się, bierze odpowiedzialność, a reszta to tak naprawdę za przyjazd, tak, tu stawki są różne, sto, dwieście, trzysta złotych, no tutaj jest pole do popisu, każdy ma i każdy wycenia swoją pracę indywidualnie. Jedni więcej, drudzy mniej. Tu mówię, też trzeba pamiętać, uwzględnić dojazd do tego miejsca, mówię, poświęcony czas, no i wiadomo też, no wiedzę, którą jeden ma większą, drugi ma mniejszą, tak? Więc mówię, to jest sprawa indywidualna, to jest mówię, jedna forma. Druga forma, że bierzecie kogoś na ryczałt. Po prostu mówię, umawiacie się na jedną kwotę, jedną, jedne pieniądze, tak? I, i mówię, on ma robić tak, żeby przyjeżdżać. Jeżeli nie przyjeżdża, no to jest jego wola, tak? Jak ma zaufanie do wykonawcy, potrafi na telefon odebrać, czy na zdjęciach odebrać i wierzy w to, no to jest jakby jego odpowiedzialność, tak? On ma przyjeżdżać, on ma się kontaktować z wykonawcą, on ma jakby żyć tą budową i, i jakby być w stałym kontakcie z wykonawcą i to jest jego, jak już tak powiem kolokwialnie, broszka, żeby, żeby tutaj, mówię, się zjawiać. Bądź rozliczanie comiesięczne. Ale to, nie wiem, nigdy się nie spotkałem, żeby w ten sposób się rozliczać, bo tak naprawdę w takim wypadku kierownikowi, jak ma dobrą stawkę miesięczną, to zależy na tym, żeby budowa się ciągnęła jak najdłużej, a inwestorowi jak najszybciej. No i tutaj bardzo szybko robią się konflikt, naprawdę dobrze się z ziemi nie wyjdzie i już jest pierwszy konflikt, że yy, no, strony nie są, nie, nie są zadowolone ze współpracy. Więc co ja uważam za najlepsze? Najlepsze to jest tak naprawdę yy, z, mówię, jakaś tam stała opłata za to, czy stała kwota za to, że budowa po prostu prowadzi ten kierownik, plus rozliczenia za przyjazd. Chociaż mówię, no jakieś tam powiedzmy, nie wiem, już konsultacje takie, jak, jak do lekarza czy do prawnika idę i coś tam sobie ustalamy, coś doradzamy, no to wiadomo, można albo w formie, że na budowę się spotykamy, to razu ustalamy, bądź mówię telefonicznie, ale to mówię, no wszystko tak naprawdę jest kwestia dogadania i z samym kierownikiem, jaka forma jemu pasuje. Ja w sumie zawsze jestem otwarty i, i mi to jest jakby obojętne, jak, chociaż mówię, no domków prowadzę rzadko i sporadycznie, bo, bo mówię, nigdy, zawsze nie mam na to czasu, ale, ale zdarza mi się, tak? Nie jest, jestem otwarty zawsze na wszystkie propozycje i na ciekawe budowy, ciekawe domy. Mówię, dodam, ciekawe, tak? Bo mówię, lubię po prostu ciekawe wyzwania. W jaki sposób jeszcze sprawdzić wiedzę kierownika? Czy da się sprawdzić wiedzę kierownika? Na pewno da się sprawdzić jakby jego doświadczenie w danym typie budownictwa, tak? Jeżeli w moim przypadku, no, znaczy mój przypadek, tak? Jak szukałbym, byłbym zwykłym Kowalskim, szukałbym kierownika, no to na pewno musiałbym mieć kogoś, kto na pewno zna się na budownictwie szkieletowym, już niekoniecznie stalowym, ale fajnie jakby miał doświadczenie w obiektach stawianych w jakichś tam halach stalowych, tak? No bo to jest dość, dość podobne, dość podobne zagadnienie, plus wiadomo, no, żeby miał też jakieś doświadczenie przy żelbetach. Jeżeli dom budujemy tylko i wyłącznie tradycyjnie, to najlepiej takiego, który no, przedstawi wam, nie wiem, czy może wam pokazać, chodźcie, pokażę wam, przejdziemy się autem, ten budowałem, ten budowałem, Tamten, nie wiem, kończyłem, czy jakiś tam etap robiłem i, i mówię, no tak, żeby mógł się pochwalić, co robił i co najważniejsze, jaki brał udział w tym. Bo to, że jest się kierownikiem, to nie znaczy, że bierze się udział w budowie. Czy po prostu powiedział, yy, pełniłem funkcję inwestora zastępczego, doradzałem w doborze materiałów, yy, nie wiem, byłem dwa razy w miesiącu na budowie, po prostu, no, co dany kierownik robił na tej budowie. No i wiadomo, najlepiej no, postarać się dot-, do, do, dotrzeć do samego, samego inwestora i zapytać, czy faktycznie tak było, czy pomagał, czy nie pomagał, czy był pomocny. Jeżeli bierzecie kogoś tak po prostu z ogłoszenia, nie wiem, piszecie ogłoszenie na Facebooku, szukam kierownika, odzywa się dziesięciu, wybieracie tego najtańszego, który mówi, że robił w ogóle, och, w Dubaju stawiał wieżowce i jest najlepszy na świecie, no to może niech nie, nie zabiera was do Dubaju na wycieczkę, ale mówię, no niech wam pokaże i udowodni, co robił i rzetelnie, tak, tak żebyście mogli przynajmniej jedną czy dwie osoby z inwestorów obdzwonić i chwilę porozmawiać, bo mówię, no uważam, że mówię, to nie jest jakiś tam wielki problem, jak zadzwoni się do kogoś, nie wiem, każdy z was jak dostanie telefon od, mówię, kto, kto budował dom, dostanie w przyszłości od przyszłych inwestorów za, i po prostu z pytaniem, no dziesięć minut pytanie, tak, czy potwierdzacie, że ten kierownik budowy był u was, co robił, czy jesteście zadowoleni, no, no proste, tak, no każdy jest w stanie odpowiedzieć i dla mnie na przykład nie był żadnym problemem, jakby ktoś do mnie zadzwonił, pytał się, czy kogoś tam polecam, czy byłem u tego lekarza i poleciłem. Więc yy, uważam, że no mówię, no, w, można zawsze wszystkiego się dowiedzieć o danym człowieku. Druga, kolejna rzecz. Jak sobie ostatnio. Czemu się zawsze unika jednak tego kierownika? Każdy patrzy, żeby był jak najtańszy, żeby kosztował dwa tysiące, tysiąc złotych, a najlepiej, nie wiem, za dwieście złotych wpisał się do dziennika i na koniec budowy tylko się podpisał oświadczenie i robił tam kilka wpisów, tak żeby, mówię, ten dziennik jako tako tam był uzupełniony. Czemu, czemu nikt nie chce naprawdę korzystać z, o, z, tak, po prostu z tej, z tej, z tej funkcji, z tej osoby? No, mówię, decydujemy się na budowę za, nie wiem, pół miliona, tak, za siedemset tysięcy, za milion, za no po prostu jakieś straszne pieniądze, tak? No, kredyty na trzydzieści lat bierzemy na budowę domów i tak naprawdę nie chcemy rady kogoś na tym się zna, tylko no tak naprawdę budujemy trochę na własną rękę, na coś, co wyczytamy w internecie, coś, co wyczytamy w jakiejś tam gazecie, w której bardzo często artykuły piszą ludzie, którzy nie mają żadnego pojęcia, albo taką tylko, mówię, książkową wiedzę, bo, bo czasami jak czytam te artykuły, to To takie po prostu mam wrażenie, że piszą to ludzie, którzy nigdy nie byli na budowie, nigdy nie projektowali, nawet podejrzewam, że nigdy nawet nie mieli nic wspólnego z budownictwem, tylko mówię, no skończyli cokolwiek, tak? Marketing, zarządzanie i, i po tym, znaczy nie uniżając nikomu, tak? Mówię i, i, i mówię, i oni piszą takie artykuły, a mówię, nie odzywamy się do ludzi fachowców. Bo mówię, jeżeli mamy problem z, nie wiem, potrzebujemy porady prawnika, no to idziemy do tego prawnika, tak? Nie pytamy się po forach, jak, nie wiem, uniknąć jakiejś tam kary, grzywny z urzędu skarbowego, jak, jak mówię, jak przeskrobiemy, tak? Czy nawet, nie wiem, no, niesłusznie nas ktoś o coś oskarży, czy, czy mówię, czy coś w tym stylu, to nie wiem, nie szukamy na własną rękę, tak? W internecie, tylko od razu idziemy do prawnika, płacimy i, i już, tak? Dostajemy jakby konkretną, prawdziwą wiedzę, jak, co mamy zrobić. Czyli tak samo mówię z lekarzem. Już nie będę jakby tego przykładu podawał, ale mówię, no, no rozumiecie, tak, nikt się nie leczy przez internet, każdy, mówię, idzie od razu do lekarza. Mówię, a kierownik budowy, no po to jest, żeby tak naprawdę pomóc, poprowadzić budowę i może niekoniecznie poprowadzić za rękę, bo mówię, no ekonomista no, nie potrzebuje pomocy do rozliczeń, prawnik nie potrzebuje co do stworzonych umów, ale no wiedzy technicznej. Skończę tym wzdechnięciem i, i każdy niech sobie dopowie dalej sam, kto dotarł do końca tego filmu, kto dotarł, to dziękuję bardzo. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału, jeśli komuś się podobało, jeśli ktoś chce widzieć więcej, co się dzieje, bo tu widzicie z tyłu praca trwa pomimo godziny, która jest? O kurczę, osiemnasta trzydzieści, to praca nadal, nadal trwa, dzień w dzień, od poniedziałku tak naprawdę do soboty. Panowie pracują, ile? Pięć osób chyba dzisiaj jest i, no i pracują. Więc jeżeli chcecie wiedzieć, jeżeli chcecie wiedzieć, jak budowa dalej będzie szła i co ciekawego mam do powiedzenia, bo jeszcze mam dużo fajnych pomysłów, co Wam poopowiadać, na pewno też wydaje mi się, że ciekawych, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Chętnie też poznam Waszą opinię na temat tego, co dzisiaj powiedziałem, bo na pewno wiem, że dużo macie też do powiedzenia na ten temat. Więc jeszcze raz dziękuję, kłaniam się nisko. Do zobaczenia w następnym odcinku.